Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy deser lodowy z truskawkami. Potrzebować będziemy 600 ml śmietany 30%, 4 łyżki cukru pudru i 30 deko truskawek. Kilka mniejszych truskawek zostawiłam sobie do dekoracji. Tak w sumie około 40 deko truskawek. Truskawki pokroję w drobną kosteczkę, a tymi malutkimi udekoruję wierzch. Śmietanę z cukrem ubiję na sztywno. Śmietanę z cukrem już mam ubitą. Truskawki pokroiłam na mojej ręcznej krajalnicy i teraz połączę śmietanę z truskawkami i wyłożę do formy. Formę mam wyłożoną folią. Należy deser pomieszać. Możemy wyłożyć do pucharków, a możemy wyłożyć do formy i możemy zamrozić. Tak około 6-8 godzin należy deser lodowy zamrozić. Wyrównujemy powierzchnię. Forma jest wyłożona folią spożywczą, aby nam łatwiej było później deser wyjąć. I teraz sobie zaznaczymy i w te zaznaczenia włożę truskawki. Tu mam troszeczkę za duże. O, teraz będzie idealnie. I rozkroję, bo dlatego zostawiłam mniejsze truskawki. Rozkroję na pół i udekorujemy truskawką. I deser powędruje do zamrażarki. Najlepiej na całą noc, ale 6-8 godzin wystarczy. Może o tutaj jeszcze.
I tak mamy deser lodowy z truskawkami gotowy. I tak oto deser lodowy mamy zamrożony. I teraz ukroimy. Najlepiej, jeżeli deser jest całą noc. Tak wygląda w przekroju deser lodowy. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Deser lodowy z truskawkami.